Cześć misiaczki, robaczki, tutaj pędzący z królika. A propos królika, to spotkaliście się kiedyś z takimi dwoma sprzecznymi poglądami? Z jednej strony, że zwierzęta są lepsze od ludzi, takie bardziej moralne, a z drugiej strony, że ludzie są lepsi od zwierząt, dlatego że mamy rozum i godność człowieka. A bycie porównanym do zwierzęcia to obraza. Oba te poglądy są błędne. A dlaczego? Już tłumaczę. I ten pogląd, że, że zwierzęta są lepsze od ludzi, bo nie kłamią, nie oszukują, nie krzywdzą, w przeciwieństwie do ludzi. I ludzie wszystko niszczą i kierują się niskimi pobudkami, są chciwi, kradną, oszukują, krzywdzą dla przyjemności. No dobra, może tak jest. W sensie, że ludzie tak robią, ale co ze zwierzętami? Widziałeś kiedyś kota, który zrzuca winę za to, co zrobił na psa? Albo hieny, które chcą ukraść bawoła, lwu, który go właśnie upolował. A co z kotem, który bawi się myszką, którą właśnie upolował? W sensie upolował, złapał. I nie chce ją szybko zabić, nie chce jej yy, skrócić cierpień, tylko chce się ją pobawić, tak for fun. A jakie inne zwierzęta jeszcze sprawiają innym cierpienie tak for fun? Mewy, goryle, lisy, słonie i wiele, wiele innych. Są też zwierzęta, które zabijają osobniki swojego gatunku. Yy, na przykład lemury albo delfiny zabijają się w wielkich ilościach. Możesz powiedzieć, no okej, okej, ale one nie robią tego dla przyjemności, one to robią dlatego, żeby zdobyć zasoby, walczą o terytorium, o jedzenie, o możliwość prokreacji. No tak, zgadza się. Czyli robią to dokładnie z tych samych powodów, z jakich robią to ludzie. Kierują ich te same motywy. Co jest celem biologicznym każdego organizmu na Ziemi? Prokreacja. Przekazanie swoich genów dalej. I zapewnienie im największej szansy na przeżycie. Po to, żeby one przekazały geny dalej. I tak ten cykl kontynuuje. Aby ten cel osiągnąć, potrzebne jest przeżycie, bo musisz przeżyć, żeby prokreować, i no prokreacja, bo prokreacja. I co jest do tego potrzebne? Zasoby, atrakcyjność seksualna i status społeczny w przypadku zwierząt społecznych. I to są właśnie motywy wszystkich zwierząt społecznych, w tym ludzi. Czemu ludzie się obgadują nawzajem? Żeby sprawdzić swój status społeczny oraz żeby zarządzać czyimś statusem społecznym. Czemu się biją, poniżają, upokarzają? Żeby zwiększyć swój status społeczny. Czemu kradną? Żeby zdobyć zasoby. Czemu nakładają makijaż albo robią masę na siłce? Żeby zwiększyć swój status społeczny i atrakcyjność seksualną. Czemu usuwają z komputera raport kwartalny koledzy z biura? Dla zasobów, dla statusu społecznego. Czemu się zabijają? Też dla zasobów, ewentualnie dla statusu. Zależy od, od tego, w jakim kręgu przebywasz. Czemu proszą o łapkę w górę, o suba i o komentarz na YouTubie?
Żeby zwiększyć swój zasób, status społeczny na YouTubie? Nakarmić algorytm? Ale jak to? Przecież ludzie to nie zwierzęta. Jak to nie? Oczywiście, że tak. Przecież ja się oczywiście tutaj opieram na psychologii ewolucyjnej, na socjobiologii, także jak chcesz mnie hejtować w komentarzach, to hejtuj też te dwie nauki, czy też tą jedną naukę, czy podzieloną na dwa, na, nie, nie wiem. E, tak, jestem pseudointeligentem z YouTube'a. Na przykład trzecia żona Cezara Aureliusza zabijała dzieci żon poprzednich, po to, żeby jej dzieci, jej geny w końcu władały cesarstwem. Też to jest zupełnie biologiczne takie, ma, ma to podłoże biologiczne i no, ja bym argumentował, że każde nasze zachowanie jest u podłoża motywowane biologicznie. Tym, żeby przekazać swoje geny, żeby przeżyć, żeby zdobyć zasoby, żeby być atrakcyjnym dla e, płci przeciwnej. Także to nie ma nic, nic zaskakującego w zachowaniu zwierząt ani ludzi. Nie jestem pewien co do tej Liwii, trzeciej żony Aureliusza, także nie cytujcie mnie za fact-checking. Co do tego zwalam winę na mętną pamięć i książkę Howarda Blooma Cząstka Lucyfera. Więc zwierzęta nie są bardziej moralne od ludzi. Tylko my nie zauważamy, nie rozumiemy. Upraszczamy i racjonalizujemy nasze zachowania i zachowania zwierząt. A co z poglądem, że człowiek jest ważniejszy od zwierząt, że ma jakieś takie wyjątkowe prawa, dlatego że ma rozum i godność człowieka? Albo że to właśnie, że, że, że ludzie obrażają się, nazywając się zwierzętami. Ej, jesteś świnią, ale z ciebie, nie wiem, coś tam, coś tam. Patrz na tych ludzi na Woodstocku. Zachowują się jak zwierzęta, taplają się w błocie. Patrz, jak oni wyglądają. Jak się zachowują. Jak zwierzęta jakieś. Bo człowiek jest czymś wyższym, ważniejszym. Ma specjalne prawa. Ludzie mają cywilizację, kulturę. Mają technologię i umiejętność panowania nad innymi zwierzętami. To, co nas odróżnia, inteligencja. Właściwie no, może nawet nie jesteśmy najbardziej inteligentni. Może delfiny są bardziej inteligentne. Ale nie mają kciuków i nie mogą ewoluować technologicznie. Albo mają po prostu wyjebane i nie potrzebują te- technologii, nie potrzebują sokowirówki albo tostera. Też tak może być. Te hipoteza inteligentnych delfinów, które mają wyjebane. Tak zatytułuję mój doktorat. A nawet jeśli jesteśmy najbardziej inteligentnymi zwierzętami na Ziemi, co z tego? To jest jedna kategoria, inteligencja.
Co z innymi kategoriami? Co z kategorią najostrzejsze pazury albo umiejętność schodzenia na naj-, największą głębokość pod wodę, najszybszy lot, najlepszy wzrok, echolokacja, widzenie ciepła albo największa siła w stosunku do wagi własnego ciała. Co z tymi kategoriami? One są gorsze? Czemu? Bo nie górujemy w nich. Więc w naszym najlepszym interesie jest to, żeby wybrać inteligencję jako tą najważniejszą kategorię. Można powiedzieć, że skoro jesteśmy gorsi w tych innych kategoriach, ale dzięki technologii, dzięki inteligencji wytworzyliśmy technologię, a dzięki technologii przeskoczyliśmy te wszystkie nasze niedociągnięcia, te niedoróbki. No to ma sens. Ale zróbmy taką hipotezę. Za-, załóżmy, że U F O przylatuje na Ziemię i patrzą tak na naszą prymitywną cywilizację, tak myślą sobie, o, ta cywilizacja nawet nie jest na pierwszym stopniu, w pierwszej kategorii. Popatrzcie na nich, takie zwierzęta to są. Ciekawe, jak ludzina smakuje. Zróbmy sobie fermę ludzi. Albo niech, niech biegają w takich dużych kołowrotkach i wytwarzają prąd. Zamkniemy ich w takich małych klatkach, dwa na dwa metry, taka patodeweloperka Interstellar. I co wtedy z naszym rozumem i godnością człowieka? Nie byłoby fajnie, nie? Mielibyśmy poczucie niesprawiedliwości, że jak to tak. A to samo teraz robimy w stosunku do zwierząt. I jesteśmy zadowoleni, bo jesteśmy po tej stronie barykady. Ja tu nie mówię, ja nie jestem weganem, ja nie jestem prawa zwierząt, freedom for fur, albo coś tam. Chociaż lubię, jak taka krówka sobie tak wolno skacze po łące. Ale nieważne. No i widzicie, i jedna strona się myli, i druga strona się myli. A znowu mam rację ja. Jak ciężko jest być idealnym. Nie, żartuję. Wcale nie jest ciężko. A jak chcecie zobaczyć, jak bardzo nie jest ciężko być idealnym, to wejdźcie na mój OnlyFans. Tam zobaczycie, link w opisie. I pamiętaj, życie jest jak disco polo. Nara. Cześć misiaczki, robaczki. Cześć misiaczki. <laughs> Cześć misiaczki, robaczki, tutaj pędzący z królika. A por... A, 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 a. No bo jaki ma sens, kurwa, zakładanie spoilera na... Na B M W E trzydzieści? No, jaki ma sens? O, dupy pod klubem będą widzieć i będą leciały, nie? Tak, to nie było w skrypcie, to było z głowy, tak. Czyli właściwie z dupy. O nie? I wiele, wiele więcej. Wiele, wiele innych, kurwa.